10 odmian kanarków, papugi faliste, nimfy i wiele innych ptaków można podziwiać aż do niedzieli w Łódzkim Domu Kultury. Na jakie okazy warto zwrócić szczególną uwagę, opowie Mikołaj Szewczyk.
Gdy w 1474 roku Hiszpanie przybyli na Wyspy Kanaryjskie, zwrócili uwagę na niezwykłe, nieznane im ptaki.
Kanarek harceński to hrabia wśród kanarków. Dlaczego? Ze względu na jego piękny śpiew. Wyróżnia się wśród innych kanarków subtelnym, spokojnym i pięknym śpiewem.
Z każdego rejsu marynarze przywozili je do Europy. Wraz z rozwojem hodowli ptaki trafiały już nie tylko do bogatych domów. Na przełomie XVIII i XIX wieku stały się nieodzownymi towarzyszami tyrolskich górników, którzy wykorzystywali ich wyjątkową wrażliwość na toksyczne gazy unoszące się w kopalniach. Wraz z górnikami emigrującymi w poszukiwaniu pracy, kanarki trafiły do Niemiec.
Nazwa harceński, już tak szybko przejdę, powstaje od Pogórza w Niemczech Harz. Tam właśnie zaczęto te ptaki naprawdę już tak kształtować pod kątem śpiewu.
Oprócz kanarków śpiewających na wystawie można też zobaczyć kształtne czy kolorowe.
I one są farbowane. To nie jest tak, że on ma pióra, jak jest młody, czerwone, tylko żółte, a później dostaje farby, specjalna farba i po spierzeniu się dostaje kolor czerwony.
Wśród najmłodszych zwiedzających dużą popularnością cieszy się papuga Żako.
Żako jest to ptak, który żyje 100 lat. Można go nauczyć mówić, śpiewa piosenki. No powtarzam tak jak małe dziecko po roku czasu, wszystkie dosłownie słowa, które tylko usłyszy.
Podczas wystawy, która potrwa do niedzieli, będzie można nie tylko zobaczyć dziesiątki gatunków ptaków, ale również zdobyć informacje na temat ich hodowli.